Znajdujemy się w Wysokim Kole. No, wioska dzieli się na Podmieście, yy, Powiśle. Przyszedłem na świat w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, ósmego września. Urodzony w niedzielę. Było nas sześcioro.
Wysokie Koło, gdzie mieszkała rodzina Masłowskich, położone jest obok Gniewoszowa, dużego ośrodka kultury żydowskiej. Gniewoszów w drugiej połowie dziewiętnastego wieku otrzymał prawa miejskie. Relacje między sąsiadami katolikami i Żydami były poprawne, o czym opowiadają obecni i byli mieszkańcy tych okolic.
Ta społeczność żydowska napłynęła w te okolice w zasadzie od drugiej połowy wieku dziewiętnastego. A więc są to typowi rzemieślnicy zajmujący się takimi profesjami usługowymi, także pośrednictwem, no jak, jak w większości w, w dawnym Królestwie Kongresowym. Według spisu powszechnego z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w, w Gniewoszowie było ponad pięćdziesiąt procent Żydów.
Rodzice księdza Mariana Masłowskiego utrzymywali handlowe relacje z żydowskimi kupcami. Tata księdza Mariana znał się z nimi dobrze.
Ojciec miał kontakt z wieloma rodzinami żydowskimi i tam im y, przywoził produkty gdzieś do sklepu, to i tamto.
Od w zasadzie czterdziestego drugiego roku, od wczesnej wiosny zaczyna się zagłada społeczności żydowskiej w Gniewoszowie. Najpierw pojedyncze osoby bądź gdyby grupy osób były wysyłane do getta w Zwoleniu, które było takim gettem zbiorczym dla tej okolicy. Natomiast gdy ruszyła akcja Reinhardt, no wiemy, że w sierpniu czterdziestego drugiego roku najprawdopodobniej około pięć tysięcy Żydów z Gniewoszowa i okolic trafiło do getta w Zwoleniu, a stamtąd transportem kolejowym znalazło się w obozie w Treblince.
Rodzina Masłowskich postanowiła wspomóc swoich znajomych. Mimo że za pomoc Żydom groziła kara śmierci, udostępnili swoje gospodarstwo.
Ojciec zaczął przywozić jakieś, nazwijmy coś, rodzaj tapczanów, potem jakieś meble trochę i tak dalej. Gdy chodzi o pomoc i o Żydów i tak dalej, sprężyną była matka. No, litość matki i bardzo pobożna kobieta, niesamowicie.
Żydzi przebywali na strychu, w oborze, w piwnicy. Do dyspozycji mieli letnią kuchnię.
Początkowo był Abram z żoną, więc dwóch synów, a potem doszła druga rodzinka, Pinkes. Mniej więcej małżeństwo tam trzydziestotrzyczteroletnie i jedna z cór z roku mojej siostry, czyli trzydziesty siódmy rok, a druga młodsza może o dwa lata, to, to, to trzydziesty dziewiąty. Osiem osób. Początkowo byli na strychu domu, potem jak było ciepło, to na spichrzu. Jak było zimno, zimnawo i tak dalej, no letnia, w letniej kuchni. No a letnia kuchnia trzy i pół metra na, na dwa i pół metra. Osiem osób, jeszcze trzon kuchenny. Więc po ludzku to niewyobrażalne, no ale, ale tego. Z tym, że jak było możliwie ciepło, to szli na strych spichrza, bo tam no już mieli trochę, nazwijmy, luzu. Bo tak to, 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 to jest w tej kuchni, to było makabrycznie. Proszę zobaczyć strych i takie deski, ale stąd to widać strych. O, i z tym, że tam może węższe były, ten, bo dalej jest zamknięte. I były na belkach przecięcia, ale z tamtej strony i takie przykrywadło się podnosiło. Od środka nigdzie nie można było dopatrzyć się, że tam cokolwiek jest, jakieś wejście albo coś, coś, nic takiego nie było.
Rodzina Masłowskich nie była majętna, a mimo to dzieliła się z potrzebującymi tym, co miała.
Ziemniaki gotowane i tam coś, jeżeli był chleb, ale to oczywiście to już biały chleb, to już było coś niesamowitego. Na obiad nie wiem, co, co tam na ogół też ziemniaki były tego, na, na kolację tam kromka chleba tam czymś albo jakaś zupa. Yy, oczywiście znowu kartoflanka jakaś czy tego. Nędza, no, no, nędza, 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 no. W sumie mniej więcej około dwóch lat wiem, że tu byli. W miednicach to mogli się obmyli, bo tak to i, i tydzień czasu czy więcej, nie mówiąc o wszach, wszach te, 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 wszy, i, i głowa i, i, i tak wszy straszliwe, ale to okropne, no bo warunki, no, no, no nie myślę, to, to, to jest no, niewyobrażalne. Bez interwencji Bożej, bez no, ustawienia, to jest no, niemożliwe, żeby przeżyli, żeby ocaleli i tak dalej. Naraz w pewnej chwili przed świętami Wielkanocy Żydzi znikli. W rogu cmentarza, no to tam śmiecie na ogół leżały, więc te śmiecie odsunęli, wygrzebali sobie dół do, do, dosyć spory i kawałki papy i tym się przykrywali i siedzieli w narożniku cmentarza.
Żeby było zabawnie, obok plebania główna kwatera niemiecka. Więc pod okiem kwatery niemieckiej na cmentarzu. Żydzi zrobili wgłębienie tutaj dosyć, dosyć, no przynajmniej metr, jeśli nie więcej. Wkoło tutaj pełno liści nagrabione, starych gałęzi, o takie, tak, tak, takie rumowisko. I oni tu jeszcze nanieśli jakichś kartonów starych, coś. I, ale z tym, że mówię, metr przynajmniej głębiej było, jeśli, jeśli nie więcej, może półtora. I tutaj właśnie z tego przykrywali się. W nocy wstawali, przychodzili sobie pod górą tutaj i teraz w tym mieszkaniu, no to jeszcze stodoła była, w tym mieszkaniu sobie robili posiłki. Możliwe, że i nocowali czasem, trudno cokolwiek powiedzieć, ale w każdym razie to mieszkanie ich było ostoją przez wrzesień, październik, listopad, grudzień do trzynastego stycznia. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego naraz godzina mogła być, no podejrzewam, że to była godzina między ósmą a dziewiątą. Wpada zadyszany człowiek i mówi, jadą esesmani. No więc ojciec <laughs> kubrak jakiś miał, na, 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 na łóżku leżał ten kubrak na ramiona i w nogi. Mama i trzy siostry i ja jeszcze w łóżku szerokie. No łóżko było w kuchni było jedno łóżko, w pokoju drugie tego, no bo nie miałem miejsca. I naraz chodzą, potężne ze dwa metry, esesman po trzydzieste, takie, takie. Rozgląda się, rozgląda, pyta, gdzie gospodarz? Mama, nie wiem. Gdzie Żydzi? Nie wiem. Gdzie Żydzi? Nie wiem. Stał kołowrotek, na kołowrotku taki kądziel z wysokości, że ze sześćdziesiąt centymetrów. Zdjął ten kądziel, wyjął tę laskę, na której kądziel była, kopnął kądziel pod kuchnię, w stronę kuchni. Gdzie Żydzi? Nie wiem. No i zaczął tłuc matkę po ramionach, po głowie. Mama no, no, przy, pochyliła się, klęknęła, głośno się modliła i tak dalej. On ją tłukł strasznie. Nie, więc No, dla nas to było, no ja, ja tylko myślałem zaraz, kiedy, bo wiedzieliśmy co tego, kiedy zacznie strzelać albo kiedy, kiedy podpalą dom. A ci S S-mani, inni, wszędzie i nawet snopki ze stodoły wyrzucali, rewizję wszystkiego co tylko, no ale nie znaleźli nic. No więc naraz otwiera się drzwi i wpada, woła go, co jest? Sąsiad <laughs> z trzeciego domu naraz wiózł graty, bo to były wtedy potężne graty po robieniu bimbru, bo na święta robili bimber. No i teraz przez nasze podwórko była droga, no i wpadł niechcący, <laughs> no i teraz zatrzymali go i teraz do, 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 do tego ich szefa, który tłukł matkę, co oni mają, te, co teraz zrobić tego? No więc poszedł tego, to tamto widziałem przez okno, wzięli siekierę z pniaka i wręczyli temu chłopu i miał na ich oczach to wszystko potłuc. I rzeczywiście <laughs> potłukł te, tego. No i ja to w międzyczasie no jakoś no widział, że z matki nic nie wydobędzie. No i jakoś się tego, no więc coś tam na podwórku, coś jeszcze rozmawiali, to i tamto i wyjechali. Ale jak się potem dowiedziałem, co jako chłopak, to mi dziecko, ale mimo wszystko doszło, że przyjechali wtedy, nazwijmy, na obławę do Gniewoszowa, gdzie była gmina, no, urząd gminny. Przyjechali z Kozienic, prawdopodobnie samochodem dużym przywieźli ich tam. Jedna idzie ekipa na Podmieście, potem idzie ekipa do Regowa, idzie do Wysy, na, na Powiśle, do Masłowskich. Jak wójt usłyszał, ponieważ ojciec miał no, no, dobre kontakty z wójtem, chociaż no, no, służył Niemcom, no to wójt jednego z pracowników tego, leć do Masłowskich, ale nie drogą, tylko pod górą. I wtedy <clears throat> wiem, że trzech mężczyzn zabrali, chociaż Żydów nie spotkali, ale trzech mężczyzn tego i już ci mężczyźni nie wrócili.
Wiemy o stosunkowo nielicznych osobach, którym udało się przeżyć zagładę. Między innymi w zbiorze, w, w archiwum I P N-u, w tak zwanym zbiorze prokuratora Bielawskiego, są informacje o takim zeznaniu złożone w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przez jednego z mieszkańców Gniewoszowa, niejakiego Pisarka, który wspomina, że jego sąsiad Piotr Pisarek ukrywał Żydówkę z dzieckiem i też niejako sąsiad owego Pisarka, Stanisław Masłowski, ukrywał rodzinę żydowską, z którą się znał jeszcze z okresu przedwojennego. Była to bodajże rodzina Abramków, która miała przed wojną w Gniewoszowie sklep tekstylny, a więc należała do bardzo bogatej tej grupy rodzin żydowskich i Dzięki jego zaangażowaniu, jego pomocy ta żydowska rodzina przetrwała wojnę.